Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Trener Marcin Bachleda po bardzo ważnym dniu dla naszych kobiecych skoków narciarskich. Anna Twardosz po raz pierwszy w karierze w dziesiątce zawodów najwyższej rangi. Ważna cegiełka chyba w waszym rozwoju.
Bardzo ważna i taki <clears throat> dzisiaj no nam ciśnienie już zeszło z tymi dyskwalifikacjami, ale dziś już wszystko ok. No mogę powiedzieć, te skoki ani troszkę dzisiaj. Dzisiaj były gorsze niż wczoraj, ale i tak spokojnie stać ją na skakanie do pierwszej dziesiątki i za to brawo dla niej.
Bardzo ciekawa sytuacja, nowy format i Anię po prostu w pierwszej serii pokrzywdzono i gdyby nie zerowano tych punktów przed finałem, to miałaby trudno o tak e, dobry wynik.
No myślę tak, jest to troszkę dziwny ten system też dla nas taki, ale no liczy się ten ostatni skok praktycznie. No wiadomo, w tej pierwszej trafiła do tej mm, najlepszej grupy, gdzie ta Nika Prevc jechała i tam jury postanowiło, że obniżą cztery belki, a na tej skoczni to jest dosyć dużo. No i były ciężkie warunki, ale dała Ania rady skoczyć, a myślę, ten drugi się liczy bardziej skok. Myślę, że powinna być zadowolona z dzisiejszego dnia, tak jak my.
Ta pierwsza seria, ta siedemnasta belka z dwudziestej pierwszej, no to jest taka długość najazdu pod mężczyzn już trochę.
No tak, no to już wczoraj też, czy przedwczoraj Nika też chodziła z szesnastki, co nas tu za-, zaszokowało, ale dzisiaj no mnie zaszokowało ten rozbieg siedemnaście, gdzie te warunki nie były dzisiaj zbytnio takie podnarte, jak było wcześniej, ale no myślę, no już pomału te rozbiegi się zbliżają tak coraz niżej, coraz niżej, tylko wiadomo, dla niektórych jeszcze jest to trudne.
A czy delegat wam jakoś argumentuje, dlaczego aż tak postąpiono? No bo de facto można było samej Słowence obniżyć, a, a pewnie gdzieś tam się spojrzeliście z innymi trenerami na siebie, co tu jest grane, czemu nasze zawodniczki będą cierpiały przez Nikę.
No zapytaliśmy, stwierdzili, że jury całej grupie obniża, bo to jest tak jakby <clears throat> drużynowe zawody, że cała grupa, to cała grupa pojedzie z tej belki, że później tak się kasują te noty i ta druga seria, ale no wiadomo, jest trudniej dla tych słabszych zawodniczek trochę.
Ania Twardosz walcząca o, o to przejść, może o coś więcej, to jest, to jest marzenie, to jest mrzonka, czy jesteście realnie coraz bliżej tego?
No myślę, że też nie wiedzieliśmy, powiem tak, no dziewczyny bardzo dobrze przepracowały te miesiące teraz w lecie. Te skoki fajnie wyglądały, ale też nie wiedzieliśmy dokładnie, w którym miejscu jesteśmy, bo no nie mieliśmy porównania z innymi i tak czekaliśmy też na te zawody, zobaczyć, gdzie jesteśmy i myślę, że no jestem zaskoczony, bo naprawdę Ania dobre skoki oddaje i yy, widać tu na, nawet na tych zawodach, że jest szansa się zbliżyć już nawet do pierwszej piątki tymi skokami.
A podchodzą inni szkoleniowcy, mówią, no brawo Marcin, no widać, że, że wykonujecie super robotę.
Nie, tu jest super atmosfera na górze, tak jak trenerzy, z, mogę powiedzieć, wszystkie ekipy zawsze przybiją piątkę i, i, i chwalą te, o, jakby to powiedzieć, słabsze nacje zawsze podnoszą na duchu, tak, i mówią, że fajna robota.
Wisła przed nami, na pewno Pola Bełtowska, na pewno Anna Twardosz, czy, czy ktoś jeszcze dołączy?
Dołączy jeszcze Nicole Konderla.
Dobrze, w takim razie do zobaczenia już w Polsce, no i powodzenia, obyśmy się cieszyli tak samo jak tutaj we Francji.
Mam nadzieję. Do zobaczenia w Wiśle.